Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Marcin Rynduda i witam w miejscu, w którym będziemy opowiadali o tym, w jaki sposób funkcjonują firmy deweloperskie w poszczególnych miastach. Nie będziemy się skupiali tutaj na jakości inwestycji, ale będziemy się skupiali na jakości procesów marketingowych i jakości obsługi klienta. W związku z tym przygotowaliśmy dla Państwa taki materiał, który chciałbym teraz Państwu pokazać, ponieważ z punktu widzenia dewelopera największą konkurencją dla każdego dewelopera jest ta inwestycja, która jest tuż obok. Tam najczęściej klienci idą, żeby porównać Państwa inwestycje do tego, co jest do zaoferowania u innego dewelopera. I w związku z tym chcielibyśmy przygotowywać dla Państwa bardzo regularnie i bardzo systematycznie takie rankingi, takie indeksy, które pokazują, w jaki sposób doradcy z poszczególnych firm i w jaki sposób marketing z poszczególnych firm pracuje, w jaki sposób realizuje swoje cele i swoje zadania. Pierwszy ogień, czy na pierwszą linię testów wybraliśmy Kraków. Pomyśleliśmy sobie, że Kraków to jest takie miasto, które jest bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o rynek deweloperski, ponieważ z punktu widzenia takiej długości czy też zapasu mieszkań, które są do dyspozycji, Kraków jeszcze niedawno miał bardzo mały zapas. W tym momencie ten zapas jest zdecydowanie większy, to znaczy klienci mają w czym wybierać, klienci mają co oglądać, mają co porównywać, a dzisiaj to porównanie jest bardzo, bardzo wśród klientów popularne. Szanowni Państwo, jeżeli mówimy o wyborze, to oczywiście pierwszy krok, ja zawsze to mówię na szkoleniach, mówię o tym na wykładach, pierwszy krok klientów to nie jest wejście do Google'a i wpisanie frazy na przykład mieszkania deweloperskie Kraków czy nowe mieszkania Kraków. Pierwszy krok zazwyczaj to są rozmowy ze znajomymi oraz przeglądanie serwisów, w których jest dostępne wiele różnych ofert, czyli tych najpopularniejszych marketplace'ów, w którym szukają ofert, gdzie mogą się zapoznać z tymi ofertami. Natomiast my chcielibyśmy Państwu pokazać, jak wygląda ścieżka klienta wtedy, kiedy on już dotrze do Google'a i on nie wpisuje nazwy konkretnej inwestycji, ale wpisuje, no właśnie, na przykład taką frazę jak mieszkania Kraków. Czyli mówimy o takich klientach, którzy zdecydowali się już na wybór nowego mieszkania, są zdecydowani na wybór nowego mieszkania, chcą to mieszkanie znaleźć na terenie Krakowa, ale bez określania bardzo precyzyjnej lokalizacji. I teraz chcielibyśmy pokazać, jakie firmy deweloperskie się pojawiają w tych wynikach wyszukiwania. Oczywiście tutaj przygotowując się do spotkania, ważna rzecz, żeby też zaznaczyć dla wszystkich tych, którzy dobrze znają się na algorytmach Google'a, my wyczyściliśmy ciasteczka, w związku z tym tutaj nie ma zagrożenia, że Google podpowie nam te rzeczy, które oglądaliśmy wcześniej. No i również Połączyliśmy się przez VPN z lokalnym internetem krakowskim. W związku z tym widzimy to, co faktycznie osoba w Krakowie wpisująca taką frazę ma szansę zobaczyć. Jeżeli sobie wyświetlimy listę, no to widzimy, że jest kilka, pewnie kilkanaście czy kilkadziesiąt podstron z mieszkaniami do wyboru. Widzimy różne podpowiedzi. My z tej grupy chcielibyśmy wybrać 10 firm deweloperskich, 10 inwestycji, które potem po pierwsze przeanalizujemy pod względem ich stron internetowych, czyli w jaki sposób te strony internetowe wyglądają, czy tam na stronach internetowych z punktu widzenia oczekiwań klientów wszystko jest w porządku. I druga rzecz, no to również przeprowadzimy badanie tajemniczy klient w wersji telefonicznej, ale również w wersji osobistego spotkania. Popatrzmy w takim razie, jakie firmy do tego badania będą zakwalifikowane. Podkreślam, wybieramy 10 firm, które będą analizowane. Ja będę po kolei otwierał poszczególne inwestycje, tak żebyśmy widzieli, jacy to są deweloperzy. Na pierwszym miejscu wyskoczyła nam firma, czy pojawiła się firma Imperial Capital. I tutaj bardzo ciekawa strona internetowa, od razu pokazująca wyszukiwarkę. No i to będzie firma, która również weźmie udział w tym badaniu tajemniczego klienta. Teraz na tym etapie nie wchodzę w... Druga firma, która nam się... Inwestycja Vesta w Krakowie. Czy wszystko tutaj jest w porządku dla potencjalnego klienta? Oczywiście piękna wizualizacja, specjalne ceny i rabaty, umów się na spotkanie. Bardzo ciekawa rzecz, czyli ten pop-up już się wyświetla, no ale widzimy, że pop-up jest za chwilę przykryty tym, co jest bardzo ważne, czyli pytaniami o zgody. Ale mamy pop-up, możemy się umówić na spotkanie jeszcze zanim obejrzymy ofertę. Czy tak powinno być? Nie nam to w tej chwili oceniać. My tylko wybieramy 10 inwestycji, 10 deweloperów, którzy wezmą udział w badaniu. W związku z tym to jest druga firma, która w tym badaniu weźmie udział. Dalej, jak sobie przesuwamy, zwróćmy uwagę, że cały czas są to linki sponsorowane. W związku z tym za wejście na stronę tutaj oczywiście deweloperzy płacą Google'owi za to, żeby zobaczyć. Sprawdzimy, czy pojawiają się również takie wyszukiwania z linków czy z wejść bezpłatnych, czy da się pod hasło, które się nazywa Mieszkanie Deweloperskie Kraków, tak stworzyć stronę internetową, żeby ściągać bezpłatny ruch na swoją stronę. Mamy kolejną inwestycję, jeśli dobrze liczę, to jest trzecia inwestycja, czyli mamy link Bunsza. Mam nadzieję, że to dobrze przeczytałem, bo przyznaję, że ja nie znam tej inwestycji, ale to dobry moment, żeby ją poznać. W związku z tym mamy trzecią inwestycję. Bardzo ładnie pokazana od razu wyszukiwarka 3D. Dlaczego ta wyszukiwarka 3D jest istotna, to jeszcze pewnie przy różnych innych okazjach będziemy wyjaśniali. Natomiast tutaj też ciekawa rzecz, od razu mamy formularz kontaktowy, tak żeby się skontaktować. W związku z tym to jest trzecia firma, która będzie brała udział w badaniu tajemniczego klienta i rankingu zachowań marketingowych i rankingu zachowań takich, które funkcjonują czy wynikają z potrzeb, które są dla klienta. Popatrzmy sobie dalej. Nowe mieszkania w Krakowie, Mazowiecka 115, prestiżowa lokalizacja. Tutaj deweloper to bardzo podkreśla, no jak prestiżowa lokalizacja, to na pewno jesteśmy jako potencjalni klienci zainteresowani, bo wiemy, że lokalizacja jest faktycznie jedną z tych rzeczy, która bardzo ważna jest dla potencjalnych klientów. No, strona się dosyć długo ładowała. Nie wiem, czy to Państwo zauważyli. Mamy metraż od razu określony, sprawdź ofertę, apartamenty czteropokojowe. W związku z tym na pewno bardzo ciekawa strona internetowa, ale tak jak powiedziałem, długo się ładuje. No dlaczego? Dlatego, że tutaj widzimy, że ona jest dosyć ciężka. To znaczy tu mamy grafikę, jeszcze tą grafikę ruszającą się, ale nie w tym momencie będziemy omawiali całą stronę. Mamy kolejnego dewelopera, który bierze udział w badaniu. I przechodzimy do wyników, które są wynikami z ruchu takiego bezpłatnego. I widzimy, że jednak jest trochę firm, które się nam bardzo ładnie wyświetla. Z punktu widzenia klientów warto o tym pamiętać, że nie wszyscy chcą klikać w linki płatne, ale również niektórzy patrzą, że dopiero tam, gdzie są bezpłatne, to tam klikają. Pierwszym z takich deweloperów jest Develia. Tutaj oczywiście bardzo duża firma deweloperska, tutaj nie możemy mieć żadnych wątpliwości, że to absolutnie to, czego klient może szukać. Bardzo ciekawa rzecz, podkreślona mocno cena, od w jaki sposób funkcjonuje. I tutaj ranking inwestycji od razu widzimy, czyli wykorzystanie prawa autorytetu. No, ciekawie zrobiona strona, widać, że marketing bardzo mocno nad tym pracuje. Zamykamy stronę i wracamy do naszych wyników wyszukiwania. Kolejna inwestycja to inwestycja firmy Interbud, czyli krakowski deweloper. Zobaczmy sobie tylko, czy tutaj nam wszystko gra. Ja chciałbym zwrócić uwagę w ogóle na tym etapie. Popatrzcie Państwo, z punktu widzenia przeglądania tych stron przez potencjalnego klienta, no jesteśmy na kolejnej inwestycji, tu kolejne te pop-upy się pojawiają, dosyć dużo klikania, żeby się w ogóle zapoznać z inwestycją. Klient się musi trochę tam tym palcem zmęczyć. No, Zamykamy, zamykamy, akceptacja. Tu akceptacja no, na pewno będzie wymagała w naszym wyjaśnieniu już indywidualnym trochę więcej zdań do opowiedzenia, bo to nie jest zgodne z polityką Google'a, żeby akceptacja w ten sposób przebiegała. Szanowni Państwo, ładne wizualizacje, dużo tekstu, nagrody, znowu wykorzystanie prawa autorytetu. Mamy kolejną inwestycję deweloperską, która będzie brała udział w naszym rankingu. Popatrzmy sobie dalej. Mamy firmę Atal. Zobaczmy, jak wygląda strona, tylko na chwilę, żeby sobie na nią popatrzeć. No, piękna wizualizacja. Oczywiście mamy zgody, które musimy kliknąć. Piękna wizualizacja, 35 lat budujemy, poczucie bezpieczeństwa klienta rośnie, w związku z tym wszystko nam się zgadza. Kolejna firma, która nam się pojawia, to firma Murapol. Firma Murapol to firma, która oczywiście jest bardzo znana, bardzo duża firma na rynku deweloperskim. W związku z tym tych inwestycji jest tutaj dużo. Na pewno jedną z tych inwestycji odwiedzimy, żeby zobaczyć, jak biuro sprzedaży realizuje swoje zadania. Największa firma deweloperska w Polsce również nam się wyświetla i wyświetla nam się w bezpłatnych wyszukiwaniach, czyli firma Dom Development. Więc tutaj oczywiście ktoś, kto szuka mieszkań, na pewno w dowolnym, dużym mieście bardzo szybko z tą firmą się spotyka. No, firma Dom Development bardzo dużo pracy wkłada do tego, czy w to, żeby ta strona internetowa faktycznie była takim miejscem, które bardzo zachęca do dalszych kroków, do zaangażowania klienta. Też jest bardzo dobrze stargetowana, to wiemy z innych obserwacji czy badań. Na pewno tutaj sobie też przebadamy nie tylko stronę internetową, ale również jakość pracy doradców. Sprawdźmy, ile mamy tych firm, ponieważ tak jak powiedziałem, tych firm ma być wybrane 10. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, czyli została nam jeszcze jedna firma. No i jeszcze jedna firma to inwestycja Mieszkaj w mieście, która akurat stronę tej firmy dosyć dobrze znam. Mamy od razu informację, jakie są rabaty, mamy informację o dniu otwartym, mamy informację o nowej inwestycji przy Bonarce. Tutaj na pewno też sobie spotkamy się z biurem sprzedaży i porozmawiamy o potencjalnym zakupie.
Wiecie Państwo, ja chciałbym jednak, bo patrzę sobie, że jeszcze nam pojawiają się tutaj no, całkiem ciekawe i duże firmy deweloperskie. Mieliśmy takie założenie, że tych firm wybierzemy 10, ale teraz sobie pomyślałem, że wybierzemy ich więcej, ponieważ nie wiemy, czy do każdego uda nam się spotkać, nie wiemy, czy do każdego uda nam się dodzwonić, nie wiemy, czy do każdego uda nam się umówić. W związku z tym wybierzemy jednak kilka firm więcej do przynajmniej wykonania pierwszego kontaktu. W związku z tym mamy firmę Wawel Service. Firma Wawel Service. Tutaj wszystko nam się zgadza. Mamy wizualizację 20/80, podkreślenie tych promocji, które są. Tu nie możemy mieć wątpliwości. Mrygające telefony, zachęcające do kontaktu, ale proszę zwrócić uwagę, telefony na numery stacjonarne. O tym też pewnie sobie w pewnym momencie powiemy trochę więcej a propos tych numerów stacjonarnych wtedy, kiedy będziemy analizowali strony internetowe, bo wiemy, że są rzeczy lepsze niż telefon stacjonarny, ale to na razie tylko jako pewna zapowiedź. Co tutaj jeszcze mamy? Firma Ekopark, również piękne inwestycje deweloperskie. Mamy i domy, mamy mieszkania, mamy szczęśliwą parę. Pomożemy Ci w spełnieniu marzenia o własnym. Dużo tutaj haseł takich promocyjnych. Na pewno przyjrzymy się bardziej i tej firmie, i inwestycjom, i biurowi sprzedaży. W związku z tym wracamy do naszej listy. Mamy znowu wyniki płatne. Jak sobie popatrzymy na wyniki płatne, które nam się tutaj pojawiają, no to mamy na przykład osiedle Ozon. Przyznaję, że osiedla Ozon nie znam albo nie znałem do tej pory, natomiast już za chwilę będę znał. No, piękna wizualizacja z dużą ilością zieleni. Na pewno jak ktoś chce mieszkać w centrum miasta, to widzi, że to nie będzie to, natomiast jak ktoś chce mieszkać przy zieleni, no to może być bardzo ciekawa inwestycja do tego, żeby ją przeanalizować i się jej przyjrzeć. Więc osiedle Ozon bardzo również ciekawe. Mamy osiedle Bramowskie na Prądniku Małym, więc tutaj też wiemy, że się wszystko zgadza. Na pewno jest to deweloper, który nam chce coś zaoferować. Cena, jesteśmy w momencie, kiedy te ceny wszystkie już są jawne. Część deweloperów stara się, żeby klient trochę poklikał, zanim znajdzie tą cenę, a część bardzo wprost tą cenę pokazuje i komunikuje. No i mamy wreszcie Mazowiecka 115. Mówię wreszcie, ponieważ zbliżamy się do końca pierwszej strony. Proszę zobaczyć, jak wiele informacji jesteśmy w stanie z tej pierwszej strony uzyskać. I zobaczcie Państwo, Mazowiecka 115, no to jest przecież ten deweloper, którego widzieliśmy już wcześniej.
Sprawdźmy jedną rzecz, no bo Mazowiecka 115 tu jako strona, która się nam promuje płatnie, a czy wcześniej ona była w płatnych wynikach, czy ona była w bezpłatnych wynikach? No również strona, która się pojawia w wynikach płatnych. Tutaj bardzo ciekawie marketing działa, że na pierwszej stronie pojawiają się dwukrotnie, dwa razy na liście wyszukiwania. No i myślę, że po tak wielu stronach, które klient sobie przeanalizuje, tutaj oczywiście na drugiej stronie wyszukiwań jest kolejna cała duża lista firm, których się możemy przyjrzeć. Natomiast, szanowni państwo, no pewnie potencjalny klient po pierwsze zacznie analizować dużo głębiej te strony internetowe na tym etapie, a po drugie, no jeżeli znajdzie tam informacje, którymi jest zainteresowany, no to po prostu wejdzie na poszczególne strony, skontaktuje się z biurem sprzedaży i zacznie z tymi biurami sprzedaży rozmawiać. Co my też zrobiliśmy, ponieważ zapowiedziałem, że my to dopiero będziemy robili, natomiast Państwo oglądają ten film w momencie, kiedy już jesteśmy po badaniu i o tym badaniu na pewno więcej jeszcze będziemy opowiadali. Natomiast na tym się kończy etap pierwszy naszego badania, czyli wybór tych deweloperów, którzy są wybrani, będą brali udział w naszym badaniu. Także ja bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami, które przygotowaliśmy właśnie w związku z tym badaniem.